Au, wszystko spada. Nie no, muszę po koszyczek iść. Moi mili, i to są moje odmiany pomidorów. Może wszystkich nie znam, ale co nieco wam powiem. Te dwa pomidorki jeszcze są niedojrzałe, są krzaki oblepione. Tu jest taki jeden zielony pomidor. Jest to pomidor sałatkowy, zielona zebra. O, zielony zerwałam, ale on jest twardy, jeszcze jest niedojrzały. Wiszą na krzakach. Tu natomiast jest cherry tomaten Indigo Rose. Też on jeszcze jest niedojrzały. Krzaki są pięknie oblepione, ale już powolutku, jak ten środeczek będzie taki żółty, różowy, to on już będzie dobry, ale jeszcze jest niedobry. Zerwałam jedną sztukę, żeby wam pokazać. Krzaki też są bardzo ładnie oblepione tym. Następne pomidorki. Tych jest tu troszkę mniej, bo wcześniej zrywałam. Już próbowałam, mężowi pokazywałam. A jest to ten pomidor, ja na niego mówię czarny książę, Nore di Creme, coś takiego, nie wiem. Tak mi się wydaje, no tak jak na tym opakowaniu. Dla mnie jest on bardzo smaczny, naprawdę, bardzo dla mnie jest smaczny. W, w środku jest taki lekko ciemny, zielonkowaty, ale w smaku taki słodko-kwaśny, bym powiedziała. Ale ta, te, ten, ta kwasowość jest taka delikatna. Też lubię go. Najlepszym moim pomidorem to chyba będą te. Nie jestem, no nie tylko te. To są E, tak zwane śliwkowe pomidory. Flaumetomaten, no to taka ala słodki pomidor, bym powiedziała. I on jaki jest? On jest, kochani, taki czerwono-zielony, taki marmurek. On jest, jak ja go zrywam, to mam wrażenie, że on jeszcze jest niedojrzały, ale go lekko dotknę i on już, mam go w rękach, czyli jest dojrzały. I jak go jem, to jest taki twardy ten pomidor, taki zbity, ale słociusieńki, skórka twarda, nie odstaje ta skórka, w buzi nie zostaje. No, dla mnie pasuje. No, dla mnie jest no, chyba numer dwa ten pomidorek z tych wszystkich, co ja mam. Bardzo go lubię. Twardy jak jabłko, ale słodki i skórka dobrze się zjada, pomimo że może troszkę jest twarda. E, tu mam pomidorek, jak ja pamiętam, jest to koktajlowy czarny. Bardzo, no znaczy słodki, nie bardzo, ale słodki, ciemny. Tu jest natomiast pomidorek, mm, to jest ta maskotka. Maskotka. No dla mnie to jest chyba najgorszy pomidor z tych wszystkich, co mam, bo jest kwaśny, a ja kwaśnych pomidorków nie lubię. No ale jak jestem w ogrodzie, <laughs> głodna jestem, podejdę, urwę sobie, zjem dwie, trzy sztuki i jest ok. Ale ja go na drugi rok już nie będę wsadzała, bo ja nie lubię kwaśnych pomidorów. Natomiast tu obok jest pomidorek koktajlowy, malinowy. On jest taki leciutko, taki różowawy, jakbym powiedziała, taki delikatny, czerwony kolor. No. I ta dupka, <laughs> dupka, ta piętka jest taka lekko żółtawa. Można zauważyć, o, tu na przykład pęknięty, o, a ta piętka jest tu taka lekko żółta. No jest słodki, taki półsłodki bym powiedziała, ale jeszcze ujdzie, sto razy lepszy od maskotki, tak jak dla mnie. A z koktajlowych najlepszy dla mnie jest ten żółty. Żółty jest tak słociutki, tak pyszny, że dla mnie to jest numer jeden co do małych pomidorów. Teraz duże pomidory to tylko znam tego. Malinowy ożarowski, no to dużo osób go zna. Taki średniak moim zdaniem, nic nadzwyczajnego. <laughs> Jak pomidor, świeżutki, pachnący, taki wielkość średnia. Tu mi się nie podoba właśnie to, że ma tą piętkę, taką, tu już jest bardzo dojrzały, mięciutki, a tu jeszcze te przebarwienie jest takie. To tak dla mnie to tak mm-mm, na minus, chociaż nie wszystkie. Niektóre są czerwone, a te duże takie to już widać, że o, widzicie, ten ma mniej, ten ma więcej. No może jakby powisiał dłużej na krzaku, to może by było, by się bardziej wybarwił, ale już liście Liście już powolutku się zmieniają kolor, coś już się na nich powolutku pojawia. Nie wiem, czy to brak jakichś składników na pewno, czy żeby tam jakaś zaraza już też może wchodzić powoli. To już lepiej je zrywać i niech one w domu jeszcze troszkę poleżą i będą wtedy super. Malinowy ożarowski, a ten nie wiem. <laughs> Ten nie wiem jaki. Są i duże, i małe, takie czerwone. I jeszcze mam jakąś inną odmianę, bo tamte są bardziej takie sercowate, ale to na pewno nie jest bawole serce, bo bawole serce to znam, ale tamte to nie są. Ale też takie o się trafiają takie. Ale już nie wiem, jaki to jest smak, nie będę mówiła. No, to u mnie tak wygląda zbiór pomidorków. Oczywiście jest jeszcze sporo na krzaczkach, wszystkie są jeszcze niezerwane, jeszcze tam są kolorowe przebłyski, ale tak jak mówię, jeszcze jest sporo zielonych. Zobaczcie tu do samej góry. Bardzo jeszcze ich dużo tu mamy. I co ja jeszcze, kochani, zrobię? Zaraz Wam za chwilkę powiem. Tylko zobaczcie te żółte. No one to są niesamowite, to są takie grona długaśne, jeszcze bardzo ich dużo jest. Ja je zrywam systematycznie. Naprawdę, bardzo ich dużo jest. Ogólnie to ten rok jest chyba taki dobry dla pomidorów. Mam nadzieję, że wszyscy mają udane plony w pomidorkach. Tu są te zielone właśnie, ciężkie. Już mi się gałązki łamną od tych ciężarów, no bo tyle deszczu też padało. No i co jeszcze chciałam powiedzieć, kochani? Ja, kochani, ja już obcinam czubki. Obcinam czubki przy wszystkich pomidorkach, już zaczęłam obcinać, ale Wam właśnie pokażę dlaczego. Tu są pomidorki, po prostu żeby te zdążyły dojrzeć. Już mi nie zależy tu tam na tych maluchach, one i tak już może nie dojrzeją, a wystarczy, że mi te dojrzeją i będzie super. I na przykładzie mogę Wam tu pokazać, właśnie tu są pomidorki, pomidorki i tu mamy czubek pomidora, kwitnie. Tu są małe pomidorki, po prostu tutaj ciachu machu, ten cały czubek obcinam, a te niech się wybarwiają. I tak zrobię ze wszystkimi. Zobaczcie, tu te, te czarne. No kochani, ja już muszę zaraz uciekać. O, tu ostatni pomidor, ten cały czubek obcinam tu nad liściem i już. I tak zrobię u wszystkich. Tyle obcinam. Wszystkie obetnę. Dobra, kochani, ja już się zbieram, bo tu ciemne chmury idą i zaraz mnie tu lunie deszcz, a muszę pochować te pomidorki, pozanosić.
Piękne są, piękne, ale tak jak mówię, to jest moje pierwsze posadzenie pomidorków, pierwszy zbiór i po prostu musimy sobie dobrać takie, jakie nam odpowiadają. Tu z tych wszystkich pomidorków to stawiam jak na razie na ten żółty koktajlowy i na ten śliwkowy. On tak się nazywa, chociaż on tak nie wygląda. O. Pomidorki pomidorkami, a gdzie dzień dobry? Witam Was bardzo serdecznie. Pomidorki zostawmy na bok, bo tu mnie pilna roślinka wzywa. Lawenda. Już jest najwyższy czas, żeby tą lawendę przyciąć. Moi mili, jak znacie moją mini działeczkę z filmów, no to moja lawenda jest w takim, na takim obrzeżu, przy moim oczku. I powiem Wam, że jestem bardzo dumna z niej, z siebie, <laughs> że ma taki piękny pokrój, pomimo, że ma tyle lat. Ale dlaczego tak się dzieje? Bo ja ją bardzo mocno tnę. Nawet i wiosną, gdy ma młode przyrosty, przycinam je do połowy, żeby jeszcze te kule się tak oddzielały, bo wiosną jeszcze między nimi wychodzą mi tu krokusy, cebulki, kwiaty cebulowe, jednym słowem. No i będzie ostre cięcie i Wam pokażę, jak ja to robię. I po takim cięciu jeszcze wiosennym ona mi się wtedy tak pięknie odwdzięcza, bo ma wtedy bardzo, ale to bardzo dużo kwiatów. Sam kwiat. A jak wiemy, to lawenda przyciąga zapylacze. Jakie tylko. No przecież wiecie, ja nie muszę Wam o tym mówić. No i cięcie. Pokażę Wam z bliska, na jakiej wysokości, w którym miejscu będę ją cięła, a będę ją cięła nożyczkami. Ja bardzo lubię te nożyczki, są bardzo ostre. Później poprawię takimi od trawy, co się przycina trawę tymi nożyczkami, bo ja jeszcze tak z daleka trzeba odejść, zerknąć w miarę, czy jest równo. Mamy też nożyce takie elektryczne, ale to te nożyce ma mój mąż, bo jemu są tam bardziej potrzebne, bo mąż ma bukszpany i bukszpan jest bardzo twardy i on bukszpany tamtymi nożycami tnie, a mi wystarczą dosłownie te nożyce. Nożyczki. Kochani, zapraszam Was tutaj z bliska, pokażę, jak ja tnę swoją lawendę. W środku mamy takie zdrewniany pęd i ja nad nim będę tak cięła, troszkę tego zielonego zostawię. O, tak style. Zobaczcie. O. To na takiej wysokości będę cięła cały krzak.
Ale najpierw muszę założyć rękawiczki. Moi mili, pierwsze cięcie już takie zrobiłam powierzchowne, a teraz drugie cięcie, podcinam te brzegi. Bardzo mocno sobie te brzegi podcinam, żeby ta kula była jak najmniejsza, bo mi na tym zależy, żeby tu było dużo miejsca i od kuli do kuli, żeby było dużo miejsca. Więc te brzegi bardzo krótko podcinam, widzicie? Z każdej strony, tam bardzo króciusieńko, każdą gałązkę staram się obciąć. No ja Wam pokazuję tak w przyspieszonym tempie, bo to by za długo trwało. No i na końcu jeszcze będzie taka kosmetyka. Jeszcze odsunę się z dala, porównam kulkę do kulki. I to by było na tyle, kochani. O, tu pod spodem podcięte, tu wysokość do tego brązowego kolorku, żeby trochę zieleni było i tyle. I kuleczka jest gotowa. Lawenda już jest przycięta na gotowo. Tak ona właśnie wygląda. Moim zdaniem nic trudnego. Po prostu nożyczki w rękę, ciachu machu i po strachu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się w następnym filmie. Cześć. Au. Bez rękawiczek. Kurczę.